Her hand
Jej dłoń jest obecna w moim życiu, w mojej karierze, w niewiarygodny czasami sposób.
has guided my life and my career incredible and at times startling ways.
Na przykład w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku miałem przesłuchanie do roli,
For instance, back in nineteen ninety-seven, I had auditioned for a role
której pragnął każdy aktor w Hollywood.
that every big name in Hollywood wanted,
Rola w planowanym filmie Terrence'a Malika The Thin Red Line.
a role in Terrence Malick's upcoming film, The Thin Red Line.
Nie miałem zbytnich szans,
The odds were against me, but I at least got a meeting with Malick.
ale przynajmniej miałem spotkanie z Malickiem.
I pulled up at his house, Beverly Hills, my six o'clock meeting, but I couldn't leave the car.
Zatrzymałem się pod jego domem w Beverly Hills, aby spotkać się z nim o godzinie osiemnastej. Ale nie mogłem wyjść z samochodu.
I was plagued by self-doubt.
Ogarnęło mnie zwątpienie.
I made a decision and I just didn't pan out.
Podjąłem decyzję, że jeśli nie uda się, to rezygnuję z aktorstwa.
If this didn't go through, I was gonna have to hang it up. I didn't want to just drift along the rest of my life wondering if I was ever gonna work consistently as an actor.
Nie chciałem zastanawiać się przez całe moje życie, czy kiedykolwiek będę pracował jako aktor.
It is six P M I was still in the car.
Jest już godzina osiemnasta. Wciąż byłem w samochodzie i wierzę głęboko w sercu, że następne dziesięć minut zmieni moje życie na zawsze.
I believe in my heart that the next ten minutes would change my life forever. In my mind,
W mojej głowie byłem chłopakiem z Mount Vernon, Waszyngton, który chciał zostać koszykarzem.
I was a guy from Mount Vernon, Washington, who wanted to be a basketball player.
Więc co ja w ogóle robię przed domem Terrence'a Malika?
What the heck was I doing outside of Terrence Malick's house? An emotional mess, self-sabotage at full fury.
Byłem całkowicie rozbity emocjonalnie, więc zacząłem modlić się na różańcu.
So I started to pray the rosary. It is six oh five P M and I'm still in the middle of the <laughs> fourth glorious mystery.
Jest godzina osiemnasta pięć, a ja jestem w połowie czwartej tajemnicy radosnej.
You see, six months earlier, my manager, who was a bit like a Catholic mystic, said that I should start praying the rosary on a daily basis.
Wiecie, sześć miesięcy wcześniej mój menadżer, który był trochę jak katolicki mistyk, powiedział mi, że powinienem codziennie odmawiać różaniec.
My wife, Carrie, taught me how to pray it.
Moja żona, Carrie, nauczyła mnie, jak się modlić, więc zgodnie z jej wytycznymi pożyczyłem różaniec od jej babci, który był cenną rodzinną pamiątką, więc zacząłem przesuwać go palcami i modlić się, tak naprawdę nie znając nawet tajemnic.
So following orders, I borrowed her grandmother's rosary. It was a precious antique heirloom. And I started running them through my fingers and praying without even really knowing the mysteries. I'm already five minutes late for this major meeting with the most sought-after director in Hollywood, and I've not finished the decade, so I decided to press on.
I nadal nie skończyłem dziesiątki, więc postanowiłem pomodlić się.
Hail Mary, full of grace.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna.
Hail Mary, full of grace.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna.
When I finally finish the Hail Holy Queen, it is six ten P M I jump out of the car and dash up to the house, but I realize I got rosary beads in my hand.
Kiedy wreszcie skończyłem, jest godzina osiemnasta dziesięć. Wyskoczyłem z samochodu, biegnę do drzwi. Ale zdaję sobie sprawę, że trzymam w ręce różaniec.
And, uh,
Wiedziałem, że gdybym włożył go do kieszeni, to zacząłbym się nim bezwiednie bawić przy reżyserze.
I knew if I put them in my pocket, I would start fiddling around with them in front of the director.
Więc pobiegłem z powrotem do samochodu, żeby zostawić różaniec.
So I turned heels and raced back to the car to dispose of those beads.
Otworzyłem drzwi i zrobiłem ruch, aby położyć różaniec na siedzeniu.
I opened the car door and made a deliberate move to drop off this rosary when I get a feeling right here in my heart that I should take this rosary with me.
I wtedy poczułem w sercu, że powinienem zabrać ten różaniec ze sobą.
It is not the first time I experienced this sensation.
Nie pierwszy raz doświadczyłem takiego odczucia.
The first time I had this experience, I was nineteen years old in a theater in Vernon, Washington.
Po raz pierwszy miałem to doświadczenie, kiedy siedziałem w kinie mając dziewiętnaście lat w Mount Vernon, Washington.
The movie had ended, and out there in the darkness, defended only by my basketball knee in the adjacent seat, I had a sensation right here in my heart that made me think that I was supposed to be an actor,
Film się skończył i tam, siedząc w ciemnościach, odczuwając moimi koszykarskimi kolanami jedynie sąsiednie siedzisko, doświadczyłem w sercu tego odczucia, że powinienem zostać aktorem, że do tego właśnie Bóg mnie stworzył, że to jest to, czego On ode mnie chce.
that this is what God crafted me for, that this is what He wanted of me. You could say it was my personal enunciation,
Można powiedzieć, że to było moje osobiste zwiastowanie, bardzo głęboka świadomość mojego powołania.
a very deep awareness of my vocation.
Tak więc niechętnie ruszyłem do przodu,
So, reluctantly, I went forward. My rational sense intervened.
ponieważ włączył się mój zdrowy rozsądek.
I knew nothing about acting, no agents, no managers.
Nie miałem pojęcia o aktorstwie, nie miałem agentów ani menadżerów i nawet nie potrafię zapamiętywać tekstów, co ratowałoby mi życie, jak sami widzicie.
Hell, I can't even memorize to save my life, as you can see. But I had this conviction.
Ale miałem to wewnętrzne przekonanie, że mam zobowiązanie, więc stojąc przed domem Terrence'a Malicka, postanowiłem wziąć ten różaniec ze sobą i zaczynam iść w kierunku drzwi.
I had a charge. So back on the curb in front of Terrence Malick's house, I decide to take this rosary with me and make my way to the front door.
Mała służąca otwiera drzwi i dostrzegam na jej szyi cudowny medalik.
This little maid answers the bell, and on her neck is a miraculous medal.
Powiedziałem, o, jesteś katoliczką?
So I say, oh, you're a Catholic. She says, no, I'm not.
Odpowiedziała, nie, jestem z kościoła episkopalnego.
I'm Episcopalian. Come on in.
Wejdź do środka.
So this maid takes me in and she shows me the house.
Służąca wprowadza mnie do środka i pokazuje mi dom.
It's a beautiful Spanish hacienda.
Jest to piękna hiszpańska hacjenta.
And as, I'd, as we're admiring the ceiling while the woman is in mid-sentence, I get this sensation in my chest again, but stronger than I had ever experienced.
Oboje podziwiamy sufit i gdy kobieta jest w połowie zdania, znowu mam to uczucie w klatce piersiowej, ale silniejsze niż kiedykolwiek wcześniej i bez zastanowienia sięgnąłem do kieszeni po różaniec.
And without thinking, I reach for the rosary in my pocket and I interrupt her and I say, this is for you, ma'am.
Przerwałem jej i mówię, to dla pani. Jest zaskoczona.
She's now startled.
Pyta mnie, dlaczego to zrobiłeś?
She said, why did you do that?
Łzy napływają jej do oczu.
Tears are now welling up in her eyes. I said, I don't know.
Odpowiedziałem, nie wiem.
She says, oh my God.
Mówi, mój Boże.
She said, the woman that gave me this miraculous medal of the Virgin Mary also gave me a rosary that she got from Mother Teresa, but I lost it.
Kobieta, która podarowała mi ten cudowny medalik Matki Bożej, również dała mi różaniec, który otrzymała od Matki Teresy, ale go zgubiłam. I modliłam się dziś rano, żeby Bóg podesłał mi jeszcze jeden.
And I prayed this morning that God would send me another one.
A potem wchodzisz ty.
And then you walk in.
Kobietę zalewają łzy.
This woman is now collapsing in tears.
Ja również jestem zszokowany.
I'm shell-shocked.
Pomiędzy nami jest różaniec.
There's a rosary in between us.
I wtedy wchodzi Terrence Malick i zaczyna pytać, kochanie, co ci się stało?
And in walks the director, Terrence Malick. When he's started with, honey, what's wrong? It occurs to me this ain't the maid.
Staje się dla mnie jasne, że to nie jest służąca, tylko żona Terrence'a Malicka.
This is Missus Terrence Malick, his wife.
Pomyślałem, no cóż, chyba muszę rezerwować bilet powrotny do Mount Vernon.
And I thought, well, better book a return flight back to Mount Vernon, pal.
Kiedy wróciłem do domu, mówię do mojej żony, kochanie, mam dobre, ale i złe wieści.
When I got home, I told my wife, honey, I've got some good news,
Dobra to, że dostałem rolę w The Thin Red Line, a zła to różaniec babci przepadł.
and I got some bad news. The good news is I'm gonna get the Thin Red Line. The bad news is uh, Granny's rosary is gone.
Ten różaniec i ja wierzyliśmy we wstawiennictwo Matki Bożej.
That rosary and I believed that the intercession of Our Lady led to the first major role of my career in the Thin Red Line.
Doprowadził mnie do pierwszej ważnej roli w mojej karierze.
We would be nominated for seven Academy Awards, including Best Picture.
Otrzymaliśmy nominację do siedmiu Oscarów, w tym za najlepszy film.
Cut to the spring of two thousand.
Wiosną dwutysięcznego roku zaproponowano mi rolę Edmunda Dantesa w Hrabia Monte Cristo.
I was offered the role of Edmond Dantes in The Count of Monte Cristo.
Była to nowa adaptacja klasyki Dumas.
It was a new adaptation of the Dumas classic.
Wtedy po raz pierwszy sam musiałem unieść ciężar filmu.
This was the first time I had to carry a film on my own. Here I was at the pinnacle of what I long wanted to achieve, but I had no peace.
Osiągnąłem wszystko, co od dawna chciałem osiągnąć, ale nie czułem spokoju.
I'm having masses said for this movie and trying to pray, but like you,
Uczęszczałem na msze, modląc się za ten film, ale tak samo jak wy, nigdy nie byłem pewien, czy moje modlitwy coś dadzą.
I was never sure if my prayers were landing.
I zdarzyła się niesamowita rzecz.
An amazing thing happened.
Mamy zamiar nakręcić główną scenę w wielkim domu na Malcie.
We were set to shoot a pivotal scene in the film in this grand house in Malta. It is the moment when the Count must decide whether he will remain with the love of his life or leave her to pursue his revenge.
To jest ten moment, w którym hrabia musi zdecydować, czy pozostanie z miłością swojego życia, czy pozostawi ją z zemsty.
And I'm, I look up to the ceiling as I'm weighing this decision.
Patrzę na sufit, rozważając tę decyzję. W rzeczywistości na nic nie patrzę.
Now, in reality, I'm looking up at nothing.
To znaczy nie ma tam nic oprócz białej ściany.
I mean, there's nothing up there except white plaster.
Potem reżyser Kevin Reynolds, który jest baptystą z Teksasu, odciąga mnie na bok i mówi: pokażę ci, na co będziesz patrzył.
Then the director, Kevin Reynolds, who is a Baptist from Texas, pulls me aside and says, let me show you what you'll be looking at. I found something down the hall that I think will work for the film.
Znalazłem coś na końcu korytarza. Myślę, że to powinno zadziałać w filmie.
So he takes me into the room, ten doors away, and he points to the ceiling.
Więc zbiera mnie do pokoju oddalonego jakieś dziesięć pomieszczeń dalej i wskazuje na sufit.
Well, I'm in shock.
Jestem w totalnym szoku.
I'm just standing there slack-jawed because there on the ceiling is a fresco of the Immaculate Conception of the Virgin Mary.
Stoję i patrzę z niedowierzaniem, ponieważ na suficie znajduje się fresk Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Kevin Reynolds nic nie wie o Maryi ani o Kościele katolickim, więc zapytałem, czy ty masz pojęcie, co tu jest?
Now, Kevin Reynolds doesn't know a thing about Mary or the Catholic Church, so I said, do you have any idea what that is? And in a Texas drawl, he says, yep.
Odpowiedział w teksańskim stylu, jep.
And leaves the room.
I wyszedł z pokoju.
Well, I was hesitant to add to that yep, for fear that he would take the shot out of the movie, so I just kept my mouth shut.
Cóż, wahałem się cokolwiek dodać do tego jep, z obawy, że zdejmie to ujęcie z filmu. Więc po prostu się nie odzywałem, ale był to dla mnie znak.
But it was a sign for me, a sign that the Lord
Znak od naszego Pana, że Jego Najświętsza Matka jest ze mną.
and His Blessed Mother were with me. Through all my trials, Mary had been there all along, leading me by the hand, guiding me toward her Son and my vocation.
Przez te wszystkie moje doświadczenia Maryja cały czas prowadziła mnie za rękę, prowadząc mnie do jej Syna w moim powołaniu.
And if you saw the Count of Monte Cristo, you know that that shot stayed in the film, and I am proud to say that I shared some screen time with the Mother of God.
Jeśli oglądaliście Hrabię Monte Cristo, to możecie zobaczyć, że ta scena została w filmie i z dumą mogę powiedzieć, że dzieliłem czas na ekranie z Matką Bożą. W niewytłumaczalny sposób dostałem telefon od Mela Gibsona.
Then inexplicably, I get a call from Mel Gibson. Now, my agent didn't call.
Nie zadzwonił ani mój agent, ani mój menadżer.
My manager didn't call. I didn't know Mel Gibson.
Nie znałem Mela Gibsona.
I wasn't politicking for the role because nobody knew what was happening.
Ani nie ubiegałem się o rolę, ponieważ nikt nie wiedział o jego planach. Mel Gibson chciał, żebym zagrał Jezusa Chrystusa.
Mel Gibson wants me to play Jesus Christ.
Chce faceta z inicjałami J C, który akurat ma trzydzieści trzy lata, aby zagrać Jezusa Chrystusa.
He wants the guy with the initials of J C, who just happens to be thirty-three years of age, to play Jesus Christ. Is that a coincidence?
Czy to zbieg okoliczności?
I don't think so.
Ja również nie sądzę.
Shortly before this, I was introduced to the apparitions and message of Medjugorje by my My wife.
Niedługo przed tym moja żona przedstawiła mnie jednemu z wizjonerów z Medjugorje.
This would play a major role in deepening my love and service to the mother of all people.
Odegrało to bardzo ważną rolę w pogłębieniu mojej miłości i służbie Matce wszystkich ludzi. W Medjugorje zawierzyłem całe moje życie i karierę aktorską Matce Bożej
It was at Medjugorje that I consecrated my life and my acting career to the Blessed Mother, using the traditional consecration form of Saint Louis Marie de Montfort.
poprzez konsekrację z traktatu świętego Ludwika Marii Grignion de Montfort.
From that moment on, all that I did in my life and in my career was in her service, to do with me as she pleased.
Od tamtego momentu wszystko, co robiłem w moim życiu oraz karierze, było w służbie dla niej, ale współdziałała ze mną tak, jak ona sama sobie życzy.
I also believe Medjugorje prepared my heart to give my fiat to play Jesus in the Passion of the Christ.
Wierzę również, że to właśnie Medjugorje przygotowało moje serce na to, aby powiedzieć swoje fiat do zagrania Jezusa w filmie Pasja.
Filming the Passion of the Christ brought me even closer to Our Lady.
Kręcenie Pasji Chrystusa przybliżyło mnie jeszcze bardziej do Matki Najświętszej.
The more you experience the passion of Jesus, ladies and gentlemen, the more you understand the compassion of Mary, the connection between Mary and her son.
Im więcej doświadczasz męki Jezusa, tym bardziej rozumiesz współczucie Maryi. Wspólna więź pomiędzy Maryją a jej synem, która matka nie cierpi, gdy cierpi jej dziecko.
What mother does not suffer when her child suffers? Playing Jesus, the Passion, also reminds me the call of Saint John Paul the Second, that we all must become co-redeemers with Jesus and with his mother Mary.
Granie Jezusa w Pasji przypomina mi również wezwanie świętego Jana Pawła drugiego, że każdy z nas musi stać się współodkupicielem z Jezusem i Jego Matką Maryją.
On the very first day of shooting, the crowd rushed in around me.
Podczas pierwszego dnia zdjęć tłum napierał na mnie ze wszystkich stron, strażnicy uderzali mnie biczami, a one dochodziły do mojego ciała.
The guards hit me with whips, which hit my flesh.
Moje ramię zaklinowało się pod tą ciężką belką.
My arm was wedged under the heavy beam when someone yanked the top of the cross in the other direction.
Wtedy ktoś szarpnął górę krzyża w innym kierunku.
My muscles wrenched and my shoulders separated.
Naderwało to moje mięśnie, a moje ramię się rozdzieliło.
I fell to my knees, dropped the cross, and buried my head in the ground.
Upadłem na kolana, upuściłem krzyż, zanurzając głowę w piasku. Ta scena została ujęta w filmie.
This take now remains in the film. Every day I picked up that thing, it was like a penance.
Każdego dnia się z tym zmagałem. To było jak pokuta. Wdzierała się w moje ramię, zmieniając moje ciało w ciemną czerwień i z każdą mijającą godziną było coraz ciężej.
It ripped into my shoulder, turning my flesh an angry red with each passing hour. It got heavier. Then I had to hang on that cross.
Potem musiałem zawisnąć na krzyżu. Było to w listopadzie.
It's November in Matera, Italy, bone-chilling cold.
W Matera we Włoszech. Jest bardzo zimno, a ja jestem tam na klifie.
And I'm up there on a cliff in only latex and loincloth.
Mam na sobie tylko lateks i biodra przepasane opaską.
On a cross, it is not the blood loss that kills you.
Na krzyżu nie zabija cię utrata krwi, tylko brak tlenu.
It is the oxygen loss. You asphyxiate.
Dusisz się.
So I'm gasping for air.
Więc łapię powietrze.
My legs were going numb.
Moje nogi są zdrętwiałe.
And guess what?
I zgadnijcie, co następuje.
Hypothermia.
Hipotermia.
To bring my core temperature up, they brought in these gas heaters.
Aby podnieść temperaturę mojego ciała, przynieśli specjalne grzejniki.
When they brought them too close, my toes started to fry and the latex began to melt.
Kiedy postawili je zbyt blisko, moje palce zaczęły się smażyć, a lateks zaczął się topić. To było przed uderzeniem pioruna, co wkrótce nastąpiło.
And that was before I was struck by lightning. And soon to follow, open heart surgery.
Operacja na otwartym sercu.
But I offered up all of this suffering in union with Jesus and Mary for the success The film, that it might lead souls to Christ.
Ale ofiarowałem te wszystkie cierpienia w jedności z Jezusem i Maryją za sukces filmu. który może doprowadzić duszę do Chrystusa.
And boy, did it ever. The Passion reveals the obvious, very obvious biblical truth that Mary,
Film Pasja ujawnia bardzo oczywistą prawdę biblijną, że Maryja, jak nikt inny,
like no other, shared in the suffering of her son as co-redemptrix.
współcierpiała ze swoim Synem, jako współodkupicielka.
As Saint Teresa of Calcutta exclaimed, of course Mary is the co-redemptrix.
Tak jak to wykrzyknęła święta Teresa z Kalkuty. Oczywiście, że Maryja jest współodkupicielką.
She gave Jesus his body, and the offering of his body is what saved us.
Dała Jezusowi ciało, a ofiara Jego ciała jest tym, co nas zbawiło.
The scenes of the Passion profoundly depict Our Lady's role as co-redemptrix with Jesus.
Sceny z Pasji w sposób dobitny przedstawiają rolę Matki Bożej jako współodkupicielki wraz z Jezusem.
In fact, a well-known Italian journalist stated that the Passion of the Christ could also have been justifiably called the story of Mary co-redemptrix.
Znany włoski dziennikarz stwierdził, że mękę Chrystusa można również słusznie nazwać historią Maryi współodkupicielki.
For example, in the film, it is Mary alone who understands when Jesus has been arrested that, quote, it has begun.
Na przykład w filmie jedynie Maryja rozumiała, co się stało. Kiedy Jezus został pojmany, mówi: zaczęło się.
What has begun?
Co się zaczęło?
The unified mission of Jesus, the Redeemer, and Mary, the co-redemptrix to redeem the world.
Zjednoczona misja Jezusa Odkupiciela i Maryi Współodkupicielki. Aby odkupić świat, kiedy Maryja kroczy drogą krzyża z Jezusem, staje naprzeciw szatana.
When Mary walks the way of the cross with Jesus, she stands opposite Satan. She is his opponent.
Ona jest jego przeciwnikiem. Rola Maryi wraz z Jezusem zmiażdżenia głowy szatana jest silnie udramatyzowana.
Mary's role with Jesus to crush the head of Satan is powerfully dramatized. In the Calvary scene, the dying Redeemer gives his own mother to become the spiritual mother of all people when he says from the cross, "Behold your mother," John nineteen twenty-seven.
W scenie na Kalwarii umierający Odkupiciel oddaje swoją matkę, aby stała się duchową matką wszystkich ludzi, kiedy mówi z krzyża: Oto matka twoja.
In the final scene, Mary becomes a living Pietà, holding the dead body of her divine son.
W finalnej scenie Maryja staje się żywą pietą, trzymającą martwe ciało swojego boskiego Syna. Patrzy na nas wszystkich jako nasza kochająca współodkupicielka, która cierpiała w jedności z Jezusem i wzywa nas wszystkich, abyśmy docenili cenę naszego odkupienia.
She looks to us all as our loving co-redemptrix who suffered in union with Jesus. Calls us all to appreciate the price of our redemption. There are a lot of deep theological truths that Mel Gibson wove into the Passion of the Christ.
Jest wiele głębokich teologicznych prawd, które Mel Gibson wplótł w Pasję.
In this chaotic, confused age, ladies and gentlemen, we need truth.
W tym chaotycznym, zdezorientowanym czasie potrzebujemy prawdy.
And it is true that Mary is the co-redemptrix, mediatrix of all graces, and advocate for all humanity.
Prawda jest, że Maryja jest współodkupicielką, pośredniczką wszystkich łask i orędowniczką całej ludzkości.
It is my hope, it is my prayer that the Pope will proclaim this truth as a Marian dogma, so that every single living human being will know that they have a spiritual mother that loves them and who will intercede to bring them to Jesus, their true Savior.
Mam nadzieję i modlę się, aby papież ogłosił prawdę jako dogmat maryjny. Aby każda żywa istota ludzka wiedziała, że ma duchową matkę, która ją kocha i która wstawi się za każdego, aby przyprowadzić go do Jezusa, prawdziwego Zbawiciela.
Now, Why is this necessary?
Dlaczego jest to konieczne, jeśli prawda o Maryi jest już znana?
If the truth of Mary is already the truth, why does it need a papal proclamation?
Dlaczego potrzebna jest papieska proklamacja?
Well, look at the moment in Scripture when Jesus asked the apostles, "Who do they say that I am?"
Cóż, zajrzyjcie do Pisma Świętego, kiedy Jezus zapytał apostołów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego?
Ladies and gentlemen, believe me when I say to you, Jesus was not having an identity crisis.
Uwierzcie mi, kiedy wam mówię, Jezus nie miał kryzysu tożsamości.
He knew who he was, but he wanted the truth proclaimed.
Wiedział, kim jest, ale chciał, aby ta prawda została ogłoszona.
When Simon Peter announced the truth that Jesus was the Christ, the Son of the living God, then and only then did Jesus found the church and the papacy on the rock of Peter, the first pope.
Kiedy Szymon Piotr ogłosił prawdę, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga żywego, wtedy i dopiero wtedy Jezus ustanowił Kościół i papiestwo na skale Piotra, pierwszego papieża.
I believe Jesus wants the full truth about his mother Mary,
Wierzę, że Jezus chce pełnej prawdy o swojej matce Maryi,
that she is this world's spiritual mother.
że jest ona duchową matką świata, współodkupicielką i pośredniczką,
She is the co-redemptrix. She is the mediatrix to be proclaimed by the present Pope, that our mother can utilize her full power of intercession to bring peace, true peace, to the world.
którą ma ogłosić obecny papież, aby nasza matka mogła wykorzystać swoją pełną moc wstawiennictwa, aby przynieść pokój, prawdziwy pokój dla świata.
My friends, my friends in Jesus and Mary,
Moi przyjaciele w Jezusie i Maryi,
this present world scene
obecna scena światowa to bezprecedensowe załamanie moralne,
is one of unprecedented moral breakdown, natural disasters, and even greater global threats of war and terrorism are now looming in our midst.
klęski żywiołowe, a nawet większe, globalne zagrożenia wojną i terroryzmem, które pokazują nam teraz media,
The killing of the unborn and now born children, sex trafficking children, over ten million now.
zabijanie nienarodzonych, a teraz i narodzonych dzieci, handel dziećmi w seks przemyśle, ponad dziesięć milionów teraz.
The power of Satan is evident no matter where we turn.
Działanie szatana jest wszechobecne, gdziekolwiek się obrócimy.
Our whole world is in desperate need of the peace of Jesus Christ.
Cały nasz świat rozpaczliwie potrzebuje pokoju w Jezusie Chrystusie.
And his peace, both spiritual and global, will only come to us as it did originally through the person of our mother, our mediatrix, our advocate.
A ten pokój, zarówno duchowy, jak i ten światowy, przyjdzie do nas, tak jak pierwotnie, przez osobę Maryi, naszej pośredniczki i orędowniczki.
At Fatima,
W Fatimie Matka Boża obiecała, że na końcu moje niepokalane serce zatriumfuje, a dla świata nastanie okres pokoju.
Our Lady promised that in the end, my Immaculate Heart will triumph and a period of peace will be granted to the world. Let us trust in these words of Our Lady.
Zaufajmy tym słowom Matki Bożej.
Let us pray especially for our, before our Eucharistic Jesus, for true and lasting world peace through the intercession of his mother, the mother Of all peoples.
Módlmy się, zwłaszcza do Jezusa Eucharystycznego, o prawdziwy i trwały pokój na świecie, za wstawiennictwem Maryi, Matki całej ludzkości. Ona dotrzyma obietnicy, ale musimy wykonać naszą część.
She will keep her promise, but we must do our part. As Saint Bernard has written, and as I have seen in my own life, you will not go astray if you follow her.
Jak napisał święty Bernard, jak przekonałem się sam w moim życiu. Nie błądzisz, jeśli pójdziesz za nią, nie zgubisz się, jeśli do niej się zwrócisz.
You will not get lost if you call to her. If she is holding you by the hand, you will not fall.
Jeśli trzyma cię za rękę, nie upadniesz.
If she is protecting you, you have nothing to fear.
Jeśli cię chroni, nie masz się czego obawiać.
You will not grow weary if she is at your side.
Nie będziesz znużony, jeśli ona będzie po twojej stronie.
But you must reach out to her.
Ale musisz się do niej zbliżyć.
My brothers and sisters, be faithful.
Moi bracia i siostry, nie ustawajcie w wierze, wołajcie do Maryi.
Call out to your mother. Pray the rosary for world peace, adore Jesus Christ in the Eucharist, and heaven will respond.
Odmawiajcie różaniec o pokój na świecie. Adorujcie Jezusa w Eucharystii, a niebo odpowie.
Before I leave you, this path will not be an easy one.
Ta droga nie będzie łatwa ani dla naszych biskupów, ani kapłanów i ludzi świeckich, którzy zaakceptują to wyzwanie.
Bishops, our priests, and our laity who accept this challenge, and the fight to fulfill the will of God is never an easy one.
Walka o wypełnienie woli Bożej nigdy nie jest łatwa.
But from God's gospel and Mother Teresa's personal creed, they echo this sentiment.
Ale tak jest, jest napisane w Ewangelii.
Blessed are you when the people hate you,
Błogosławieni będziecie, gdy ludzie was znienawidzą i gdy was wyłączą spośród siebie, gdy zelżą was i z powodu Syna Człowieczego podadzą pogardę wasze imię jako niecne.
when they exclude you, when they insult you, when they reject your very name as evil because of the Son of Man. In the final analysis,
W ostatecznym rozrachunku liczy się tylko to, co było między tobą a Bogiem.
it is between you and God. It was never between you and them anyway.
Między tobą a Nim i tak nic nigdy nie było.
So yes, your name may not appear here in this world's Hall of Fame.
Twoje imię może nie pojawi się w galerii sław tego świata. Być może nikt nie będzie znał twojego imienia.
In fact, you may be so unknown that no one knows your name. The Oscars and the praise of men may never come your way.
Oscary i pochwały mogą nigdy nie nadejść,
But don't forget that God has rewards that he'll hand out someday.
ale bądź pewien, że pewnego dnia Bóg ci to wynagrodzi.
This crowd on earth will soon forget when you're not at the top.
Ten tłum na ziemi wkrótce zapomni. Kiedy będziesz na szczycie, będą ci kibicować jak szaleni, dopóki nie upadniesz, bo wtedy wszystko się skończy.
They will cheer like mad until you fall, and then their praise will stop. Not God. He never does forget.
Ale nie Bóg, On nigdy nie zapomina.
And in his Hall of Fame, by just believing on his Son, forever there's your name.
W Jego galerii sław, poprzez wiarę w Jego Syna, Twoje imię jest zapisane na zawsze.
I tell you, friend, I wouldn't trade my name, however small.
Mówię ci, przyjacielu, nie zmieniałbym mojego imienia, niezależnie od tego, jak mało jest tam zapisane.
It's written there beyond the stars on that celestial hall, of all the famous names on earth with the glory that they share.
Jest tam zapisane ponad gwiazdami, na wszystkie sławne imiona na ziemi i chwałę, którą temu wszystkiemu towarzyszy.
Ladies and gentlemen, I'd rather be an unknown here, have my name up there.
Wolałbym być tutaj nikim, ale mieć swoje imię po tamtej stronie.
God bless you.
Niech was Bóg błogosławi.